Dodam, dziękuję.
Halo.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja widzę, że pan tutaj fajeczkę sprzedaje fajną.
No tak, wystawiłem właśnie. Jeszcze nie wszystkie.
Nie wszystkie, a co jest więcej tego trochę?
Dokładnie.
A tu są na kolejnych obrazkach.
Więcej. Wie pan, tak, na kolejnych obrazkach to są różne fajki, to po pierwsze, a po drugie, znaczy to są akurat mam z tych najtańszych, potem mam już yy, po czterdzieści złotych i po chyba po osiemdziesiąt złotych. Jak pan na Allegro wejdzie, to na Allegro jest tego więcej.
Ja wiem, ja wiem. A, a powie mi pan, co można z tego palić? Bo ja to szczerze kupuję od pana, chcę kupić z dwie fajki i palić z nich, wie pan, marihuanę.
Mhm. Tytoń. A, Marychę.
No.
Aha, wie pan co, no myślę, że też to przejdzie.
Ta normalnie będzie takie sztosiwko, że będzie, wie pan, jak z tytoniu, nie?
Tak naprawdę. Nie, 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 no jasne, to, wie pan, no można to palić bez problemu, bo to jest tak jak tytoń, można powiedzieć, gdzie to nie przechodzi, bo to tam ma się ustniki do tych, do tych są fajek i w ogóle to się czyści normalnie i, i tyle, nie? Że to tam, no, mówię, to można normalnie, normalnie, że tak można palić, można sobie.
A co, a co pa palił pan z tego marihuanę już?
<laughs> Nie, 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 ja nie paliłem.
A tytoń jabłkowy, czy coś takie inne specyfiki, bo wie pan, zwykły tytoń ma konsystencję taką, że się nie, nie zapcha ta fajka.
Ja nie.
Mimo wszystko i tak trzeba co jakiś czas chyba ją też czyścić, nie?
No, <clears throat> no dokładnie, no trzeba wyczyścić to raz, a dwa, że no mówię, to trzeba, znaczy można ewentualnie pomieszać, tylko że ja już tytoniu nie mam, można pomieszać z tytoniami, tylko żeby do fajek kupić tytoń fajkowy, nie papierosowy, tylko fajkowy, bo to jest różnica.
Aha, to jest różnica.
No tak, jest różnica, bo tytoń fajkowy jest bardziej taki, można powiedzieć, mokry, nie?
A jak marihuanę będę chciał z tego palić, to też z tytoniem trzeba rozrabiać, nie?
Także jest, jeszcze raz, że co?
Jak marihuaninę będę chciał palić, to będę musiał z tytoniem to rozrobione wsadzać tam, nie?
No, to no lep, lepiej tak, no lepiej te, raczej tak, no bo mówię, tylko że z tytoniem fajkowym, nie?
No to ja widzę, że pan się zna.
Żeby pamiętać, nie?
To było coś kopcone tutaj, bo pan taki wesoły dzisiaj.
<laughs> Tak.
Pan taki wesolutki.
Nie, wie, wie, <laughs> nie no, wie pan, z, doświad- z doświadczenia od klientów można powiedzieć. Tak, w ten sposób mogę panu powiedzieć.
Aha. To ile tam za fajkę? dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych, no to plus koszt przesyłki, czy tam, nie wiem, czy pan przyjdzie sam odebrać, czy jak.
Sam przyjdę, to jutro we Wrocławiu tam w sumie wie pan, jak do pana po odbiór, to biorę pięć dyszek, wezmę z dwa piwka, wypijemy piwko i pójdę do domku.
Mhm. <laughs> Nie, nie, nie ma problemu, za, za pięć dyszek spoko, to dwie fajeczki pójdą. Tylko jak będzie pan odbiór osobisty chciał zrobić, to niech pan dzwoni na ten numer pięćset siedemnaście, bo kolega je ma przy sobie w domu, <laughs> na takiej zasadzie.
A, aha. A co, a, a można z kolegą u Krzysiu się napić piwka, czy nie?
Raczej kolega nie pije w ogóle, także raczej, raczej kolega się nie napije.
Kurde, to ja przyniosę mu tytoń z domieszką, to on mi pokaże, jak to rozpalać, a ja mu nie powiem, że tam dodatki są. Nie mówić mu, czy mówić?
No raczej wątpię, znaczy wątpię, żeby on też rozpalał, bo on nawet nie pali, także mówię, wątpię, żeby, żeby to rozpalał, a, ale no, można próbować śmiało, <laughs> jak chcesz. Także nie ma problemu.
Kurde, Felek. No dobra, no to ja jeszcze jutro zadzwonię na ten pięćset siedemnaście do niego, dobra?
Dobra, nie ma problemu, jasne.
Dobra, dzie- dzięki.
Dzięki wielkie.
Kurde, Felek. Dobra, coś wkręcić trzeba. Odkurzać i ja włączę, powiem.